Bonjour, z tej strony Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na ósmy odcinek naszego rowerowego podcastu Bonjour Tour, czyli serii, w której na bieżąco omawiamy wydarzenia z trasy Tour de France, największej kolarskiej imprezy w kalendarzu. Tak jak zapowiadałem w pierwszym epizodzie naszego cyklu Bonjour Tour, dzisiaj przygotowałem dla Was zapowiedź całego weekendu, która obejmie etapy siedem, osiem i dziewięć. Zaczynajmy! Siódmy odcinek Tour de France zaprowadzi nas w Wogezy i zakończy się na znanym podjeździe wykorzystywanym w ostatnich latach bardzo często. Mowa oczywiście o La Planche des Belles Filles, ale w wersji Super Planche des Belles Filles, która jest urozmaicona o odcinek szutrowy na końcu podjazdu o nachyleniu nawet dwudziestu czterech procent. No, ostatnio w dwa tysiące dziewiętnastym roku to był jedyny raz, gdzie zawodnicy korzystali z tej wersji podjazdu. Wygrał wtedy po ucieczce Dylan Teuns, a faworyci no, jechali bardzo defensywnie i o różnicach tak naprawdę zadecydował ten właśnie szutrowy odcinek podjazdu. Mam nadzieję, że w tym roku scenariusz będzie wyglądał troszeczkę inaczej. No, podjazd La Planche des Belles Filles no, kojarzy, kojarzy mi się bardzo z ostatnią dekadą wyścigu. Tutaj widzieliśmy fajne zwycięstwo Chrisa Froome'a, też włoskie triumfy w postaci Vincenzo Nibalego w dwa tysiące czternastym roku i Fabio Aru w dwa tysiące siedemnastym. No i wreszcie kapitalną czasówkę wygraną przez Tadeja Pogačara w dwa tysiące dwudziestym roku, no, która zapewniła mu zwycięstwo w całym wyścigu i odebrała koszulkę, wydawałoby się pewne zwycięstwo z rąk Primoża Rogliča. Z racji, że tak naprawdę jest to pierwszy M T F, czyli górski finisz na tym wyścigu, no bo nie liczę tej końcówki w Longwy, liczę na to, że faworyci nas nie zawiodą i wezmą sprawy w swoje ręce i powalczą o zwycięstwo etapowe. Do tej pory tylko raz na La Planche des Belles Filles widzieliśmy walkę uciekinierów, ale to, to naprawdę była mocna ucieczka, bo wtedy drugi na mecie Giulio Ciccone przyjął przecież koszulkę lidera. Liczę, że teraz Super Planche padnie łupem faworytów generalki. Stawiamy na Tadeja Pogačara, no bo no, pokazał nam, że jest w kapitalnej dyspozycji i wydaje się być no, faworytem całego wyścigu. A cztery gwiazdki otrzymali Jonas Vingegaard, no, który walczy cały czas z, ze Słoweńcem, no i jako jedyny w ostatnim czasie pokazał, że można go urwać, kiedy ten jest naprawdę w niezłej formie. A także cztery gwiazdki otrzymał zawodnik, który w tym sezonie spisuje się bardzo dobrze, ale delikatnie jest pod naszymi radarami no, niewidoczny, no, głównie przez swoje pochodzenie. Mówię o Aleksandrze Własowie z Bory. No, to jest naprawdę porządny zawodnik, niesprawdzony na razie w wysokich górach, bo dawno tam się nie ścigał, ale na takich podjazdach jak Planche des Belles Filles, gdzie jest naprawdę spore nachylenie i w sumie niedużo kilometrów, no powinien sobie poradzić bardzo dobrze i czuć się jak ryba w wodzie. No a potem w moich typowaniach widzimy już po prostu resztę faworytów. No mówię, mam nadzieję, że faworyci nas nie zawiodą, nie odpuszczą tego etapu i nie pojedzie jakaś słaba ucieczka.
Na kolejnych dwóch etapach, sobotnim i niedzielnym, przewiduję szansę dla uciekinierów. Ósmy etap połączy Dole ze szwajcarską Lozanną. Tour de France zahaczy więc już o czwarty kraj po Danii, Francji i Belgii. Na stu osiemdziesięciu dziewięciu kilometrach wyrosną pagórki i hopki. Sam finisz wyznaczono przy Stadionie Olimpijskim, do którego poprowadzi premia górska o długości prawie pięciu kilometrów i średnim nachyleniu cztery przecinek sześć procent. Nie widzę nawet jednego zespołu w peletonie, który skontrolowałby sytuację na tym etapie. Dlatego stawiam na dużą ucieczkę, no, miks trochę górali, trochę puncherów, trochę zawodników, którzy po prostu specjalizują się w odjazdach. A w ramach ciekawostki dodam, że Tour ostatni raz gościł w kraju Helwetów w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy szesnasty i siedemnasty odcinek Wielkiej Pętli zawitał do stolicy państwa kantonów, tak jeśli, jeśli oczywiście możemy powiedzieć o stolicy, czyli do Berna. Zdecydowanie ciekawszy profil ma dziewiąty etap, który wyruszy z Aigle, gdzie swoją siedzibę ma Międzynarodowa Unia Kolarska U C I, to również oczywiście Szwajcaria. Za górski charakter tego odcinka odpowiadają trzy premie górskie: Col de Moses, Col de la Croix i ostatnia Pas de Morgins, już we Francji, bo wcześniej prawie cały etap będzie się rozgrywał na terenie Szwajcarii. Finałowe kilometry do Châtel, ośrodka narciarskiego, także poprowadzą po lekkim nachyleniu i właśnie ta końcówka ma duży potencjał. Połączenie Pas de Morgins z dojazdem do Châtel no jest ciekawą opcją i być może któryś z faworytów zdecyduje się na, na atak. Nie wykluczam oczywiście scenariusza defensywnego, ale fakt, że po etapie jest dzień przerwy, no powoduje we mnie taką cichą nadzieję na to, że jednak faworyci zdecydują się ruszyć, może nie w walce o zwycięstwo etapowe, no ale w walce o zrobienie różnic. No to oczywiście też będzie zależeć od sytuacji, jeśli któryś z liderów będzie miał kryzys, no to wiadomo, że pozostali będą chcieli mu na takim etapie dołożyć jeszcze przed wjazdem w te Alpy, gdzie, no oczywiście teraz już też będziemy w Alpach, ale oczywiście mówię o tym przed wjazdem w te najtrudniejsze etapy, gdzie będzie Col du Granon czy Alpe d'Huez w następnym tygodniu, także, także taką przewagę warto sobie już wyrobić, co widzimy. Zawodnicy bardzo chętnie korzystają z każdej tak naprawdę okazji, żeby złapać cenne sekundy w walce o żółtą koszulkę. Ale jeśli jednak stawiamy na ucieczkę, no to kilku klasowych zawodników ma już naprawdę pokaźne straty w generalce, więc peleton może ich odpuścić. W tle właśnie teraz widzicie filmik z naszymi kandydatami. Wydaje nam się, że to zawodnicy, którzy mogą właśnie w takim scenariuszu powalczyć o zwycięstwo etapowe. Tym graficznym akcentem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mówił Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Zachęcam do zostawienia nam łapki w górę i subskrypcję, jeśli nie chcecie pominąć kolejnych treści, jeśli doceniacie naszą pracę. A za dzisiaj dzięki, cześć, no i słyszymy się już oczywiście w niedzielę.